Witam wszystkich w kolejnym odcinku Paskudnych Rozgrywek. Dziś pokażę Wam walkę trochę inną, mimo że na kanale może wielu filmów nie ma, to jednak już kilka się zebrało, a jeszcze artylerii nie było. Artyleria dzisiaj będzie nietypowa, dlatego pomyślałem sobie, że może fajnie będzie ją przedstawić, bowiem jest to FV304, czyli brytyjski tier 6. Dlaczego jest nietypowy? Linia brytyjskich art, którą nie ukrywam, sam też robię, i ten film jest dla mnie szczególnie interesujący, bo to, co tutaj się dzieje, jest naprawdę dość rzadkie i duże ukłony i duże brawa dla NBW. Linia brytyjskich art jest o tyle inna, że może nie strzela bardzo mocno. Przede wszystkim dużą wadą kilku z tych artylerii jest fakt, tak jak właśnie Bishop czy FV, że mają bardzo niewielki zasięg strzału. W przypadku tej mapy, a jesteśmy na klifie, czyli mapa z tego co pamiętam 1000 na 1000, jest to pół mapy. Tak naprawdę te działa mają działo w tym i właśnie Bishop mają zasięgu około 500 metrów efektywnie, ale to była duża wada. A teraz jaka jest zaleta? Zobaczycie na tym filmie, że ta artyleria potrafi po prostu w magiczny sposób wyciągać czołgi zza kamieni. To nawet nie chodzi o taki mały kamień, przy którym teraz się ustawia NBW, który swoją drogą był już na kanale i tam był Foch 155. To nie chodzi o małe kamienie, to po prostu chodzi o nawet największe góry. Ta artyleria potrafi strzelać po prostu nawet największe, najbardziej strome górki, więc te filmy, które komentuję, mają nie tylko służyć temu, aby się pochwalić, jak grają gracze z PSQD, ale też ewentualnym widzom pokazać, no może też nasz styl gry, ale też w przypadku tego filmu pokazać, czego należy unikać. Zobaczcie. AMX 150, AMX 5010. Pierwszy strzał nietrafiony. Tu się wydaje, że na przykład ten Centurion no, stoi ukryty, powiedzmy, w miarę dobrze. Tak? 96. To jest właśnie kolejna rzecz słaba w tej artylerii, czyli moim zdaniem słaby alpha damage. Ale zobaczcie teraz. Boom! 315 w AMX 50-100, który stoi przecież dobrze ustawiony pod górką. No nikt na niego nie ma przestrzału. Boom, drugi strzał. 496. Powiem szczerze, ja czasem takiego damage'u w całej bitwie nie robię, jak mi nie pójdzie, a NBW po prostu tyle wygarnął jednym strzałem. Boom, AMX. 127. Ta artyleria strzela z pocisków odłamkowo burzących.
Nawet jakby ktoś sobie chciał poprawić statystyki strzelania i trochę damage'u, to zobaczcie, tutaj te pociski mają 450 niby uszkodzeń, penetracji tylko 57. Ta artyleria nie ma złotych pestek, tu jest tylko jeden rodzaj pocisków. To są obeki i tylko tyle. Zobaczcie, kolejny strzał, no tutaj akurat nie trafiony mocno, trzeba zrobić poprawkę. Jest 2-3. Nie będę za bardzo mówił o przebiegu bitwy, ale będę zwracał uwagę na to, jak ta artyleria, jak ta gra w wykonaniu NBW jest niesamowita moim zdaniem. Zobaczcie. Tutaj akurat będzie strzał dość prosty, tak, za 44. Udało się teraz 4 do 5. Swoją drogą też bardzo fajna miejscówka. I teraz patrzcie na to, jeśli dobrze pamiętam. I z trzeci. 862 hapsy. Uwaga, uwaga. Jeszcze nie, przepraszam, 75, to teraz to jeszcze nie było teraz. Zrobiło się 7 do 5. Kolo ma 787, jeśli dobrze widzę. Ustawia się za dwoma czołgami, myśli, że jest bezpieczny. Poleciało. A, znowu nie, kurczę, znowu się pomyliłem. 139. To będzie później. 648, o, to będzie chyba teraz. Po prostu nie wierzę w to, co widzę. Naprawdę. Tam chyba jednak był hit od innego, ale no i tak damage duży, a jeszcze zobaczycie całkiem ciekawe sytuacje. Teraz też zwróćcie uwagę na to. Na razie jest 9-6, czyli sytuacja w miarę stabilna. NBW już wie, w co należy celować i gdzie był ostatni nasz przeciwnik. Zobaczcie, ta góra, przed którą stoi ten o, zobaczcie, no przecież on stoi praktycznie pod samą... Dobra, ja na chwilę spauzuję. Przecież on praktycznie stoi pod samą górą, pod samym szczytem. NBW jest tutaj, tu jest latarnia, tu jest szczyt, ten szczyt opada, a ten koleś stoi praktycznie przy samej krawędzi góry. Ma w tej chwili 809 hapsów, poleciała pestka, no dobra, teraz mu spadło, tak? I już nie ma nic. Jeśli widzicie po drugiej stronie, albo po swojej stronie, albo nie no, po drugiej stronie artylerię brytyjską, to naprawdę wiedzcie, że praktycznie nie ma miejsca na chyba wszystkich mapach. No może za najwyższymi budynkami, to oczywiście na przykład na autostradzie albo na Himmelsdorfie chociażby, ale w takich mapach otwartych i półotwartych jest bardzo mało miejsc, gdzie można przed tą artą się ukryć. Znaczy tą, nie tylko tą, ale również W ogóle linią brytyjskich art. Bishop ma tę wadę, że jest bardzo duży, bardzo no, dość ciężki i strzela słabo. Akurat FV jest jego zupełnym przeciwieństwem, bo jest malutki, zwinny, szybki i strzela bardzo podobnie, ale jednak no, rekompensuje te straty właśnie tą mobilnością swoją. Bardzo niski, zobaczcie, bardzo niski profil czołgu, a przede wszystkim bardzo niewielkie gabaryty tego czołgu. Zobaczcie teraz. Znowu gość stoi, no teraz akurat wyjeżdża bardziej na otwartą przestrzeń. Tutaj strzał będzie nieudany, tuż akurat za nim. Kolejny minus tej artylerii to jest to, że pociski mają, mimo że to są odłamkowo burzące, mają dość jednak słabe te parametry swoich odłamków. Zobaczcie. Boom. 365, no naprawdę. Te pociski mają damage'u 450 max przy takiej penetracji. No, żeby wpadło za tyle, tyle przed chwilą było, to naprawdę trzeba mieć dużo szczęścia, no bo jest to rzadkość, tak? No jednak, a przede wszystkim o to, o czym nie mówiłem, nbw trafił najgorzej jak tylko mógł, czyli na bitwę z ósmymi tierami. No ta artyleria sobie radzi na przykład z KW-1S całkiem fajnie, jak ładnie wpadnie, na przykład z Hellcatem, no ale jeśli gramy przeciwko, zobaczcie, Löwe po naszej stronie, ale tam jest tak, 110, AMX, drugi AMX, Ferdynand, ISU, to są to czołgi, które naprawdę no, są twarde. Tutaj trochę zachowanie nbw takie zdradzę, polował i wcale mu się nie dziwię na szóstego killa. Chciał zrobić specjalistę. Na artylerii specjalista jest to rzecz, no właśnie, zostało mu 7 hapsów. Na artylerii specjalista to jest rzecz rzadka. Chciał upolować, nie udało się, ale mimo wszystko 15 do 10, ogromna zasługa w tym artylerii. Pokażę Wam teraz to wszystko pod kątem statystyk. Tak jak wspominałem, bitwa była fajna również pod kątem cyferek. No, mamy w klanie kilku artylerzystów, sam się do nich zaliczam, albo przynajmniej chciałbym się zaliczać. I przynajmniej mnie i koledze, który gra naprawdę bardzo dobrze na artylerii, nie udało się jeszcze na FV 304 zrobić asa pancernego, a nbw 8 września wyklepał, zobaczcie, 2966 expa, oczywiście z premką i podwojonym, ale spójrzcie tutaj na doświadczenie, na artylerii przecież, która podobno ostatnio miała mieć wyrównane zarobki i doświadczenie do normalnych czołgów. Moim zdaniem absolutnie nie miało to miejsca, bo wciąż jest bardzo krzywdzona właśnie pod tym względem. A czy tak naprawdę zarobki to może mniejsza rzecz, bo artylerie są dość tanie w utrzymaniu i zarabia się na tym dobrze, ale exp absolutnie nijak się ma do tego, co robią czołgi.
Zobaczcie, 989 doświadczenia na czysto to jest bardzo duży wynik jak na artylerię, szczególnie taką, a przede wszystkim na ósmych tierach. 2581 damage'u, no mój rekord na tej arcie to jest chyba sporo poniżej 2000, a tutaj 2500. 5 kili, polowanie na szóstego było bardzo blisko. 21 wystrzelonych strzałów, no ja sobie nawet to szybko, no tutaj wychodzi łatwo licząc, że no to jest sporo ponad, żeby nie być gołosłownym, 2581 podzielimy na 21, 122 niby, ale że to były tylko 13 trafionych, a 12 z penetracją, to wychodzi ponad 200 na strzał. No tutaj losowania i ten RNG, czyli Random Number Generator dla NBW był bardzo, bardzo łaskawy. Losując 12 strzałów po 200, potrafi ta artyleria strzelać po jakieś śmieszne 40-50, jak się trafia w co twardsze i cięższe czołgi. Także no pod tym względem tak, no 9 uszkodzonych byłoby wsparcie, gdyby nie to, że 5 aż ubitych, więc bardzo fajny wynik. To, o czym mówiłem, tutaj 25 tysięcy wynika z używania, nie wiem czy zauważyliście, ale kawy i benzynki. Więc żeby ta artyleria ładowała jeszcze szybciej i jeździła jeszcze szybciej, a jeździ naprawdę, uwierzcie mi, 50 na godzinę po płaskim to jest absolutny luzik. Więc 41 tysięcy z premką zarobione to jest fajny wynik. No i cóż, to chyba tyle w tej bitwie. Dziękuję Wam za dziś i do zobaczenia następnym razem. Cześć.